Cześć i czołem, ja jestem Tygrysia i witamy w Minecraft Przygoda.
A ja jestem Samithia. Jej.
Odcinek trzynasty, próba druga.
<laughs> Tak, dokładnie. Y, ogól...
I co, dzisiaj idziemy, gdzie idziemy?
No, a dobra. Y, idziemy do cave'ów, idziemy, idziemy odkrywać cave'y.
Do cave'ów właśnie.
Mamy w planach zrobić jakąś tam fortecę, zamek, jak skończymy tą wyspę.
Mhm.
Jak już doprowadzi się ten dirt, y, który tam idzie i idzie.
Który idzie, żeby ten, żeby było piasek. Tfu, nie piasek, żeby była trawa. Jeżeli on dojdzie w ogóle i w...
Chociaż już dochodzi już.
No niby dochodzi. Dobra, to co tam znalazłam? Chodź za mną, bo ja znalazłam tam. Tylko jeszcze zrobię...
Na, śnie na śnieżnym biomie. I jeszcze ogłoszenie parafialne, y, że w komentarzach możecie dawać propozycje na imię dla mojej świnki Bolka, Stefana, czy jak tam ją chcecie nazwać. To jak ty, ty idziesz do przodu? Ludzie.
No i już, już idę. Idziesz, idziesz. Czekaj, bo zgubiłam się tutaj.
Idę.
<laughs> Dobra.
Gdzieś tutaj jest rodzina, oczywiście Bolka, Stefana.
Mhm. Bolka Stefana, albo jak jego lub ją nazwiecie.
No właśnie, musicie dla mojej świnki wymyślić imię. To jest dla was Mission, Mission Impossible.
No, tylko że gdyby to na twój kanał poszło, to by było przy około trzy, trzy propozycje, a że na mój kanał idzie, to będzie zero proposition.
No to ja dam jakieś...
Jesteś? Dobra, to co?
Jestem.
Wchodzimy.
Jak coś, to jeszcze zrobię.
Yy, wykop trochę tego... Ja tam lecę, ale jest ten, jest pokojowy, jest normalny.
Wungla. Yy, wungla.
Mam nadzieję, że jest... No, wungla, wungla wykop.
Okej, idę wykopać.
Oby to... Aha, no to super, dobra. Skończył się już.
Idę kopać wungiel. To się...
Skończył się cave wielki.
Yy, gigantyczny normalnie.
No, bardzo wielki. Weźmy trochę tego węgla, wykup, wykupmy. <laughs> Tak, będziemy kupić, kupować węgiel.
Wykup.
A ja idę poszukać inną, innego, inny cave.
Mhm. Aktywacja.
Ojej, jak ja nie lubię tych dźwięków. Czekaj, tu coś jeszcze było.
No ja, ja osobiście jakoś czuję taki moralny niepokój, kiedy y, słucham tej muzyczki z Minecrafta.
Ale się...
Nie wiem dlaczego.
Mogę wyłączyć muzyczkę. Czekaj, chodź tutaj poszukajmy jakichś cave'ów, bo coś tutaj jest. Tutaj jest nicość.
Nicość.
O, dobra.
Wszechstronna nicość.
Nie, tutaj jest tak samo.
Takie mech.
Przejście normalne, aha, i skończył mi się już.
Mech.
Skończył się...
Co się skończył?
No, pochodnie mi się skończyły.
Łe.
O, pochodnie.
Tylko żebyśmy się nie zgubiły.
Ach, widzisz, nie, ja się nie zgubię.
Masz... Y...
Wiesz co?
Mhm, mamy problem, ponieważ...
Masz wbudowany G P S.
O, jest jaskinia tutaj. Dobra, wchodzimy.
Jej. Okaże się, że to kolejne przejście.
To lecimy. No, kurczę, miałaś rację. Czekaj, nie, nie, idziemy dalej.
Bo już się bałam, że wykrakałam.
Schodzimy gdzieś w dół. Trzeba za- zatamować wodę.
Czekaj chwilę.
Zatamuj wodę.
A dobra, idę. Ja zatamuję wodę, ty idź dalej.
Dobra, już zatamowałam.
Łe. Daj mi tutaj zatamować.
Dobra.
Jej.
Uch! Ach, czekaj, bo jest jakaś przepaść w dół. Dobra, ja spadam z wodą. A! Oż ty!
O!
Oż ty, tu jest! Tu jest! Spawny, tu są! Spawner!
O ludzie!
Trzeba więcej, rzuć mi ten, rzuć mi węgiel.
Dobra, czekaj, wungiel, łap.
I need more węgiel.
O ludzie.
O żeż ty, tam są spawny, trzeba zrobić dużo węgla. Jak tam wleziemy, to trzeba potegowywać, pozategowywać wszystko.
Mm. I trzeba, ja będę z mieczem tutaj walczyć wiernie.
Okej. Czekaj, tylko jeszcze sobie tutaj...
Um.
Dobra, od... to może tak, mm, wykop tutaj, te dwa, ja tam wlecę i...
Okej, ja tam też wlecę z tobą, żeby tam... Dobra, oświetl.
Dobra, uwaga. E, tylko dla zombiaków, myślałam, że jakieś będą ten. Dobra, to co, niszczymy?
Okej, ale mamy za to... Niszczymy pewnie. A patrz, w skrzynce mamy pszenicę. I siodełko.
Dobra, myślałam, że... O, mamy trzy... E, nic takiego.
Oj, mamy... No.
Kiepścizna moim zdaniem.
No, ale siodło jest, więc jak będziemy mieć konia, to może...
Weźmy, wykopmy ten zielony.
Ej, no właśnie! A, dobra, dobra. Bo siodło...
Przyda się może do budowy. Siodło masz?
No, siodło mam.
O, nice!
No to dla mojej świnki zawsze możemy załatwić siodło, żeby nas...
Albo znaleźć... Aha, w tej wersji nie ma jeszcze koni.
No, no, więc będziemy mogły ujeżdżać moją świnkę.
No, tylko będziemy potrzebowały wędkę z marchewką.
No ta to nie będzie takie trudne, w końcu tam osadnicy mają dużo tam pierdółek na tym swoich, na tych swoich yy, polach.
Pierdółek. No tak, ale nie wiem, czy tam mamy ten. Dobra, aha, no to super, no to to już koniec jest. To trzeba wrócić na górę.
Łe, ale już zawsze jakiś tam, już jakaś...
Zawsze coś będzie na odcinku.
No właśnie, zawsze jakaś przygoda już jest.
No, parkura zrobimy.
Oż kurczę. Ła! <gasps> Wskoczyłam!
Jej.
Jej! <laughs> Jeden mózg znowu.
<laughs> Nie, nie to.
Ła.
Dobra. O, ty, ty tutaj, a nie, tutaj ja zatamowałam wodę. Tak. Myślałam, że kolejny spawner.
Łe.
To wracamy. O, tutaj coś, ale to też jest wyjście. Dobra, to co, wracamy.
Smuteczek.
Okej, no to w takim razie back and looking for another cave.
Jej, perfect English.
Tutaj coś jest jeszcze.
Lecę.
Chodź, idziesz?
Lecę, idę.
O, tutaj jest dużo. <gasps> Tutaj trzeba szybko.
Szybko trzeba oświetlić.
Czekaj, oświetlić, żeby nam tutaj nie wyleciały. Dobra, stąd raczej nie przyjdą, jedynie pająki.
Uuu, żelazo.
Na pewno jest ten.
Uuu.
Weź zobacz, bo ja to, że ja mam nastawiony normalny, to, to nie, nie musi oznaczać, że jest normalny.
Zobacz, czy dałaś na normalny.
Tyn, tyn, tyn. Okej, chwila, tylko wykopię te wszystkie żelazka.
Bo moim zdaniem coś, coś, coś...
Jeju, ile tu było żelaza, ale fart.
Coś niezbyt jest mobków.
No, chwila, bo może mamy pokojowy w ogóle.
No właśnie, może bo to, to, to od twojego zależy.
E, opcje. No, pokojowy.
No to zmień na normalny.
No to
A ja się dziwię, ja tutaj po prostu się dziwię, że...
normalny, dobra, to dałam normalny. Nor- nie dawa...
Czekaj, bo zaraz mi coś wyskoczy.
Niełatwy, normalny, tak?
A co, chcesz łatwy?
No nie, nie, dam se radę.
Okej.
Jakoś na telefonie dawałam se radę, to co?
Na telefonie, dobra, wykopujemy.
Na kompie bym se nie dała.
Wykopałaś tamten ten?
Tak, wykopałam, jestem kozak.
Tamto żelazo? Okej, schodzimy na dół tam. No czekaj, nie na chama, tylko tak powoli.
Ups.
O, trzeba oświetlić.
O, kolejny. Żelazko, żelazko.
To ty kop, a ja... No i to tyle by było z cave'a. Jeszcze tam coś było.
<laughs> Ale normalnie.
To czekaj.
Coś nie mamy farta do długich cave'ów z przygodami, ale przynajmniej miałeś.
Do hardkorowych cave'ów też.
No właśnie, z lawą, diaksami. Yy, normalnie.
Trzeba to za zategować. Ajajajajaj, o.
Łe, ja chciałam zatamować.
No wiesz co? Tutaj jeszcze pójdźmy.
<laughs>
Bo tu jeszcze coś jest, tylko też tak...
Ej, masz jakieś żarło?
Mam, mam, już ci daję.
A znaczy nie, ja nie potrzebuję, ale tak się pytam informacyjnie, bo jeśli spędzimy w tym cave'ie więcej...
Mam, mam.
O, tam jest przejście jeszcze. Tam jest jeszcze przejście.
Uuu, mamy tutaj... Czekaj, bo mi zaraz coś wyskoczy. Weź zabierz jedną pochodnię, bo za dużo tam dałam.
Będzie. Okej. Boom.
Mor, mor, jak znajdziesz węgiel, to wykop. Bo mamy malu, mało.
Mam w... Mam chyba trochę węgla, chociaż nie, nie mam węgla.
O!
O, tu jest wungiel.
Dla mnie coś za bardzo nie ma.
Ej, czekaj, gdzie, gdzie polazłaś? Gdzie polazłaś?
O, to się łączy.
Czekaj, da, dać ci trochę węgla?
Opa.
O kurczę, ja tu siek siekierą próbuję.
Moim zdaniem dalej jest pokojowy. Chociaż zmieniłaś. Nie wiem czemu. A, dałaś na łatwy?
Normalnie dałam.
No, normalny, no właśnie. Dla mnie, no właśnie to jest za bardzo, że za bardzo, że jeszcze na żadnego moba się...
Podejrzane.
O, dobra, to noc przeczekamy najwyżej.
W tej, w tej kopalni?
Nie, nie w tej kopalni, oczywiście, że nie w tej kopalni. Pójdziemy do domu i tam poczekamy.
A, to szkoda.
A co, chcesz tutaj? Noc przeczekać?
<laughs> Oj.
A potem zbierać itemy po, po omacku? <clears throat> Dobra, chodź, żebyś mi się nie zgubiła, wracamy. Yy, teraz tak, tutaj, tutaj. Okej, można by było zebrać te grzybki.
Grzybki. Okej, to zbierz grzybki. O, jeszcze ten grzybek tutaj. Może zro- potem zrobimy...
Tutaj, tutaj już przeszłyśmy. O, jeszcze tu coś jest.
Potem może... Obawiam się, że to mogą być halucynki, jeśli rosną w kopalni.
Masz węgla? To rzuć mi.
Yy, mam sześć węglów.
O, danke schön.
Przyda się jeszcze. No to wbijamy tam na dół.
Ui.
Auć. <gasps> Dobra, są potworki. Bam!
O, i otworzył nam drogę dalej. Thank you, Creeper.
Tylko tam z tyłu nie dałam. Tam z tyłu jeszcze, bo nam coś zza pleców zrobi plecy. <laughs> Zza pleców zrobi plecy. Czekaj, tu trzeba oświetlić. Okej, idealnie.
Tygrysia logika. Chodź.
Logika, tak, tygrysiego mózgu.
Tygrysiego mózgu z wbudowanym G P S-em.
Czekaj, tu jest za ciemno. <laughs> G P S, dokładnie. Dobra, chodźmy tam dalej. Ojej, Uniu, nie wyskakuj mi tak.
<laughs> Samitiowy jumpscare.
Czekaj, bo tam, wiesz co, ja tu może zrobię tak.
Ej, a zejdziemy na tam na dół?
Nie, na razie nie. Powoli zejdziemy tutaj.
Nawet nie wiem, jaki jest stan słońca teraz.
Dobre, dobre pytanie, to jest dobre pytanie, to jest bardzo dobre pytanie.
A raczej dobre y, spostrzeżenie, bo...
No, wyskakujesz mi tak zza pleców, nie rób. No, zrobiłam małe cięcie, albo się zrobiło samo. Czekaj, bo ja tutaj coś słyszę.
Lecz... To nie była Samithia, jej.
Nie schodź tak, bo wytropią cię potworki.
Jej.
Wiesz co, moim zdaniem na razie tam na dół nie schodźmy. Ten, spenetrujmy tylko tutaj resztę.
Czy gdzie jesteś? O ludzie, zgubiłam się.
Na górę poszłam, wróciłam na górę, wracam.
Zgubiłam się. Łe. O, chwila, skocz, skocz.
I tutaj. Chociaż to jest pewnie połączone jakoś z tamtym.
Łe, łe, łe.
I dobrze powiedziałaś, żebyśmy zobaczyły, jaki jest stan słońca. <laughs> Czy się nie wypala?
No. Ups. <laughs>
Dobra, teraz tak, tutaj.
Czy nie ma zaćmienia i nas ominie?
Y, tutaj. <clears throat> O, o, noc.
Uuu.
O, o, no to już po nas.
To good job.
Dobra, to musimy szybko, bo to jest dopiero, dopiero wstało, wstał księżyc. Dobra, lecimy. Let's go.
Show must go on. O kurczę, zaraz mi się jedzenie skończy i nie będę mogła sprincić.
No to masz. Jedz, jedz, jedz. Wow, wow, wow.
O kurczę, ja już nie mogę sprincić.
No to jedz, rzuciłam ci, wzięłaś?
Wzięłam, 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 wzięłam. O kurczę, kurczę.
To jedz, to ja zaczekam na ciebie. Spokojnie, spokojnie.
A. Ugh. Dobra, lecimy.
O, szkielet! Trzeba go wyminąć. A tam zombiaka widzę.
A za tobą y, Samithia.
Creeper! Czekaj, lepiej go ominąć. A, pojawiają się. Dobra, lecimy na przełaj, nic nam nie zrobią, trudno. Chociaż ty idziesz z tyłu, więc trzeba uważać.
A, gonią mnie, gonią mnie.
O żeszty, ile ich tam jest.
Że tak powiem brzydko, w cholerę.
Trzeba uważać, żeby on nie wszedł tutaj na górę.
Tak.
Eee, biegnij, no.
Gonia mnie! Gonią mnie!
Gonia cię, gonia cię, gonia. No to chodź, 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 lecisz, lecisz.
Lecę!
Dobra, już cię nie gonia.
Już mnie nie gonia.
Chodź.
Okej. Cześć Stefan Bolek.
Przygoda.
Ale była przygoda. Pierwszy raz będą przygody w Minecraft przygodzie.
No.
Oj, coś mi się...
<laughs> Przygody w Minecraft przygodzie. To już jest trzynasty odcinek, a dopiero od trzynastego jest jakaś przygoda.
No, jakaś akcja.
Czekaj, bo ja chyba na dachu słyszałam.
Uh-oh.
Mm, nie. Wydawało mi się, że gdzieś tutaj je słyszę, to jednak...
Może to po grzybkach halucynkach z jaskini.
Przecież ja ich nawet nie zjadłam.
No ale wiesz, może swoją wonią cię zakaziły.
Czekaj, bo tutaj trzeba zrobić.
<gasps> Lol, patrz, mam, mam X-raya.
This is Sparta!
Patrz, mam, patrz, patrz, mam X-raya.
O, no, fajnie.
O nie, goni cię creeper, creeper, creeper.
This is Sparta. D, d, d.
Zabij go.
<laughs> Rozwalił mój most!
<laughs>
Dlaczego?
Właściwie to tylko pół stopnia. Ale za to...
Czekaj, trzeba tutaj zakopać to.
Zły creepcio.
Nu, nu, nu.
No patrz, mam X-raya normalnie. Patrz, X-ray.
Dalej? Dalej widzisz?
Tak!
O, możemy pójść tam do... Albo ja tam pójdę. Bo nie idź, bo jak ty się zbliżysz do tego, to to ci zniknie.
O lol.
Już zniknęło.
O nie, już zniknęło. O, ale dobra, tam jest gdzieś lawa.
O.
Tam gdzieś jest lawa, w tamtym kierunku.
O, o, zniszczył nawet trochę za dużo.
Okej, więc będziemy pamiętać, że w tamtą stronę.
Bo z, mamy jednego stopnia, a zabrakło drugiego stopnia i zabrakło jednego płotka.
Ups.
Trzeba dobudować, to ja lecę, dobuduję.
Mhm. I wiesz co, teraz...
Tylko czekaj, ile już trzynaście minut już jest.
No, teraz sobie pomyślałam, że mogłam zrobić print screena. Kiedy to się pojawiło.
No. Czekaj, czekaj, bo lagi, lagi. Oj, oj, oj. Dobra, weźmy może tak to żelazo.
Ej, właśnie, no to ja idę...
O, mogę zrobić zupkę halucynkową.
Jej! Będziemy widzieć y, podwójnie.
O, mamy drewno, dobra. Czekaj, co ja miałam zrobić? O, płotek, dobra. To i jeszcze schodek jeden.
Idę, idę do ciebie. Idę. I, i dam właśnie do przetopienia żelazo, które tam znalazłam.
O, właśnie. Mam nadzieję, że mi się nie zrobi pomarańczowy schodek.
Mm-hmm.
W tej wersji chyba jeszcze nie ma.
Nie, nie ma.
<gasps> Są już.
I takie ups.
Tak, takie, takie z takiego drewna muszę zrobić z dębu. A mam jeszcze?
Z domu.
O nie, nie mam, trudno.
Gdzie mamy kamienne rzeczy?
Tutaj. To znaczy tutaj mamy kamień.
A mogę też dać ten, ten zamszony bruk?
Spoko, właśnie. Wrzuć tam bruk.
Okej.
Też tam wrzucę trochę kamienia.
Okej, to... Okej.
Można też żwir, bo jest taki kamieniopodobno kolorowy. Kamieniokoloropodobny, o.
Mm, perfect polish.
Am, niam, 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 niam. Tylko żeby nam nie ten nie zamienili.
Ja dam już.
Nie wiem, czy w tej wersji mogą, ale żeby nam nie zamienili tych villagerów w zombiaki. O, piękne. Pięknie to <laughs> wygląda.
Ojej, o, ja też mam X-ray, ale to tylko tak o przez górę. Że nic w tej górze nie ma.
Łe.
Wiesz co? Ja bym może już proponowała zakończyć.
Ten odcineczek.
No bo w sumie coś jednak polatałyśmy po cave'ach, jaskiniach. Ło ludzie.
Był, była przygoda.
Wystraszył mnie. No, była jakaś przygoda, było troszeczkę strachu, bo nie wiedziałyśmy, czy uda nam się wrócić do domu.
No, uciekałyśmy, go, gonio, goniali.
Gonione przez wszystkie mopki świata.
No właśnie. Wszystkie mopki świata, a raczej tej, wszystkie mopki tej y, pre, archaicznej wersji, no.
A co tutaj? A nie, dobra. No, ty patrz, ty patrz, są tutaj jeszcze. To jeszcze będzie ostateczna wojna.
O lol, ale czemu szkielet się nie pali?
No, bo jest pod ten. Auć! Jest pod tym, pod budynkiem, no i znowu mi rozwalił moją ciężką pracę. Ja tutaj przecież wyrównywałam ziemię. A może nie?
<laughs>
Nieważne. Nie było tematu, ale i tak zniszczył.
Ale i tak zniszcz... Zniszcz... I tak zniszczył.
To się znajduje pod moją wyspą, znaczy, że to...
Wiesz, że ty zły, zły dałaś schodek?
Wiem!
Tak specjalnie?
No, bo nie było innego drewna póki co.
A no. Spoko.
Czekaj, trzeba postawić, o, pochodnie. Dobra, to co?
No to możemy zakończyć ten odcinek, czyli co już?
Kończymy razem. No, się trochę będę wyróżniała.
Y. Ły. Czekaj, dam sobie też taką kamerkę jak ty. O. O.
Czekaj, popatrzę tam, gdzie ty patrzasz. No to co, to, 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 to widzieli kością.
Machamy do was. Macham kością.
O, kość masz. Trzeba by było poszukać wilczki.
Oj, no właśnie, lepszy, był, lepszy byłby wilczek niż ten.
Ty patrz, ty machasz kością, a mi spodnie się ruszają.
<laughs> Rozwalam ci spodnie tą kością.
LOL.
I patrz, nie ruszam tym, a tobie się nie... Ej, patrz! Jak ja ruszam, to tobie się te spodnie ruszają.
Ty. Auć. <laughs> Odkryłyśmy, że można ruszać spodniami. A czekaj, da się też klatą podejść jakoś.
Nie, tylko spodnie tak się ruszają, lol. Ale to śmieszne.
Lol, ale to jakiś bug musi być.
Moc kości, to jest moc kości.
Moc kości, tak, bo to jest ten sam, wow, ten sam kolor.
Jestem mistrzem jo...
Dym...
O, przepraszam.
Ła!
Jestem mistrzem jodą z kością.
A u ciebie też tak? Czekaj, nie, nie ten. Ty, a u ciebie... <laughs> A u ciebie napierśnik rusza się. <laughs> I to w tym samym rytmie, co mój. Odkryłyśmy magic in this version of Minecraft.
Czekaj, czekaj, ty ruszaj tym. Czekaj, dobra, ruszaj tym. Ej, a tobie spodnie się ruszają.
Magic is in this version on, on Minecraft.
Dobra, dawaj. Teraz naraz te dwa bugi.
Dobra, to my się już z wami... No, to macie takie bugi w Minecrafcie. My się z wami już pożegnamy. Tak, tak, do widzenia.
Zenia.
I do następnego!
Bye.